Siemaneczko, witam w następnym odcineczku. Dobra, tu się wszystko robi. To w tym idę po co? Idę po drewno chyba. Mhm. Dobra. Na pewno? Tak, dobra, idę po drewno, no, bo mi tam brakowało. A może zeskoczę sobie? A czy nie, nie będę tu nic niszczył już, dobra. Ale tędy, o, tędy to... Dobra, <laughs> nieważne. Dobra, cyk. Opa. I teraz tak. Narąbię sobie. Dużo drewienka. I co? Pójdę jeszcze pozwiedzać chyba ten kanion. Bo właśnie może tam poznajduję jakieś ciekawe rzeczy w tych skrzyneczkach. No w sumie tylko diaksy, nie bym chciał. No i ewentualnie perełkę, ale to z perłą to nie wiem, ciężko pewnie będzie. No, w każdym bądź razie, o. Zaraz się udamy tam i będę działał. Dobra, pyk, pyk. Bo mówię, no diaksy na pewno mi się przydadzą, tak? No, ten smok to nie wiem, jak on tam bije, ile bije i tak dalej. Nie chcę sobie jakoś też spoilerować, więc no. Pójdę, zobaczę i wtedy się przekonam, nie? Co i jak. Mówię, pójść, zginąć to jest nie sztuka. Cyk, cyk, cyk. Już chyba mi w miarę powinno starczyć tego drewna. Czy jeszcze na zapas nazbierać? No nie wiem, nie wiem. Dobra. Oba, to jeszcze to rozwalam i idę. No tak, to na ten moment będę planował pozwiedzać ten kanion. Potem jak skończę to pozwiedzać, no to chyba właśnie będę dalej próbował pójść w tą stronę. Potem odbić w prawo i żeby z tamtym tunelem to złączyć i mniej więcej gdzieś tutaj szukać tej twierdzy, nie? A jak nie będę mógł znaleźć, to najwyżej rzucę oko, tylko właśnie boję się, żeby mi się to oko znowu nie zniszczyło. Także no. Jeszcze zobaczę, jak to będzie z tym tunelem i tak dalej. W sumie.
A, skrzynka by się w sumie przydała. Pyk, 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 pyk. Opa. O. Dobra jest. Ta, to tu się robi. Kilofy są do kopania. A, przede wszystkim pochodnie. A węgla nie mam? O, dobra, już mam. 25 wezmę tego. O, dobra. Dobra, powinno w miarę starczyć. W razie WC 5 patyków zostawię. No to co? To idę dalej zwiedzać. Może sobie, o. O. Pyk. Dobra. O, dawaj, dawaj przez wodę i plan był tak, że tu kopię i potem to, ta, dobra, potem w prawo odbijam i mniej więcej jakoś to będę chciał obczaić. Tylko najpierw, wiadomo, nie, którędy ja tutaj, a, tędy. Chcę tutaj pozwiedzać wszystko co i jak. W sumie żelazo sobie pozbieram. Jak już domek mam taki elegancki w porównaniu do poprzedniego. O, dobra. Ile ja tu żelaza po drodze miałem. Uhuhu. A chyba Cezara odpuszczę to żelazo. Właśnie, będę musiał zrobić to kowadło i sobie zobaczyć, czy mi na tego golema starczy. I no, i wtedy coś pomyślimy. Dobra, o. Czy jeszcze zbierać, czy już zaprzestać? Kurde. Dobra, chyba odpuszczę, bo jest dużo. Dobra. Teraz tak, tu mnie nie było. Tak, tu mnie nie było. Tak, tu mnie nie było. Chwila, nie będzie gdzieś tu złota jeszcze? Dobra, mniejsza już. Tak. Tu. O. Tu mnie nie było. Nie, tu. Co? Nie, to tu byłem. Tylko, że... Znaczy nie, tu konkretnie nie byłem, ale przechodziłem chyba obok, że skrzyneczka jest opróżniona. O, dobra, złoto wiadomo. Zmiana planów, będę lepiej tarczę nosił.
W sumie nie wiem jednak, czy tych pochodni za mało nie wziąłem, no ale dobra. Cyk, pyk. Nie żeby coś. O, Endermana usłyszałem. O cię, bomba, ty. Enderman. A tu nade mną gdzieś są? Chwila, bo tutaj... Tak, tu gdzieś będzie chyba. Uwaga. Trzeba się przyszykować do ataku. Jest. Ja nie wiem, czy ja to coś źle je zabijam, że to mi tych pereł nie ma już. Już mnie to naprawdę wkurza. Dobra, i tak już się zgubiłem, to w sumie będę chodził już byle jak. A nie wiem, co jest z tymi Endermanami. Czy to specjalnie taki drop jest jakiś... Co jest? Utrudniony. Chwila, jakby to było tam? Ten dźwięk. A swoją drogą ciekawe, czy wy też tak słyszycie prawo, lewo. Chyba jak na słuchawkach oglądacie, to tak. O, o. No dobra. <clears throat> No wezmę to, no bo co? Nie wiem, trochę węgla. Cyk. W sumie ten wagon ogólnie może. Tutaj coś widzę. Chwila. A dobra, i tak się zgubiłem to. O. Uuu, myślałem, że jakieś coś lepsze może, ale przebicie. W sumie nawet nie wiem, co to jest. Bo ostatnio właśnie w 1.5.2 to było wiele mniej tych enchantów. A to sobie może potem obczaję, do czego to może być przebicie. Ale dużo życia mają, strasznie.
W pajęczynie się zablokował ten dobry wariat. O, myślałem... A nie, ja tu byłem. Chwila, ja tu się powoli... Chwila, nie. Chwila, moment. Ja już... Nie wiem. Jak ja to mam... A, tu woda jest. Chwila, chwila. Bo ja chyba teraz się przedostałem do tej kopalni wyżej, co była. No, to jest bardziej skomplikowane niż się wydaje. Opa, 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 dobra. <clears throat> Chwila, momentos. To ja już... Nie no, ja wszystkiego jeszcze nie zwiedziłem, no nie ma opcji. Chwila. O, tu chyba mnie nie było. No, dobra. A, myślałem, że to... O! Dobra. Bo w sumie jednak w tych skrzynkach nie ma nic cennego, tak szczerze. No to wezmę. A, na wagon nie mam miejsca. No, dobra. To tu dam znak, że byłem. Tu też byłem. Tu chyba... A, dobra, bo ja jestem... Dobra. Chyba wiem, gdzie jestem. Dobra. Co to za... Dźwięki już no tutaj. Pyk. O, już mnie gra tutaj zaczyna straszyć. O, złoto. O, ale złota, złota widzę, ty. Nieplanowane, ale no... Jak jest, to czemu by nie wziąć? Normalnie gorączka złota, jak na Discovery. Pyk, pyk. Cyk, cyk. No, żelazo przy okazji też zgarnę, no bo co? No wiadomo. Dobra, elegancko. Koniec. Dobra. Nie wiem, czy tu jest sens jeszcze to zwiedzać całe. Czy już nie lepiej powoli zacząć kopać? W sumie to, że wezmę. Właśnie, żeby połączyć te dwa tunele i żeby tego zamku, nie? Tych lochów szukać.
No, to teraz w sumie wypadałoby mi... A, tu mnie nie było. O. A to szczerze to się na tych skrzynkach zawiodłem. Myślałem, że będzie lepiej jakoś pod względem lootu. Dobra, ale no wiadomo, no wezmę to, co jest. O. Nasiona buraka? O, to się przyda. To w sumie z wioski mogłem NPC-ów wziąć, no ale dobra. Nie wiem, po co mi tyle tych wagoników, ale jak są, to biorę. Może jakieś tory właśnie se ogarnę, bo te są chyba zasilające i będę jeździł wagonikiem. W tym moim tunelu, nie? W sumie nie planowałem takiego czegoś, ale jak są tory, to czemu by nie? Tu widzę znowu, o, tu znowu będzie chyba szukania, szukania. O, co to tam? Dobra, to tak, teraz pójdę tu. Ciekawe, czy kiedyś będę tak bogaty, żeby aż przestać zbierać złoto. Bo chciałbym sobie ogólnie jakieś koks jabłko zrobić, czy coś, nie? To najlepsze takie złote. Jakby ktoś nie wiedział. Dobra. Tutaj. A, tu, a, dobra, to jest to miejsce. Chwila, skąd ta woda? Dobra. Aha. To chyba odpuszczę sobie ten temat tutaj. A dobra. Chwila, ja sobie tu po mojemu zrobię. O. Nie, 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 nie. O i... O, to sobie będę mógł w razie coś pokopać. O, dobra. A w sumie nie wiem, czy mi się już nie przyda do książki. Nie, to już chyba sobie nakopałem, dobra. Dobra. Idę, idę. To stąd już wracam. Jeszcze wszystko chyba by pozwiedzam. Tu nie byłem. Nie, Tu by... Dobra, bo gdzieś ja miałem iść. O, tędy chyba miałem. Tak. Dobra. O! Co mnie tu? Co te płotki tu świrują pawiana? O, klątwa uwiązania. To ciekawe, to jest jakaś książka taka negatywna, patrząc po czerwonych napisach. Dobra, wezmę, wiadomo. Chyba już wagonu nie biorę. O! O! No. Chwila już powoli. Dobra. Nie, nie, dużo już stworków jest. Nie, nie będą teraz tak świrować. Ej, oj, zombie, zombie. Ja pierdzie. Ile tu jest do zwiedzania? Przecież to jest niekończące się chyba. Ja pierdzielę, ile tu jest rozgałęzień. Szok. O, ty. Z mieczem będzie tu przykozaczał się. Ty, on naprawdę więcej damage'a zadawał. Się bomba. Gdyby mi tu zaraz set nie padł. O. Oć. Nie, no to jest masakra, dobra. Nie wiem, czy to jest sens zwiedzać, bo tu w sumie i tak cennych itemów nie ma nic z tego. Tylko takie chodzenie, marnowanie czasu. O, o, ja chyba wróciłem. To jest ta góra, co ja... A nie, to jest inny. Myślę, tu inny kanion jest już? Ile tych kanionów tu? O. Nie, nie. Wypad. Co oni świrują?
No popatrz. No żeż ty, kurde, to już jest przeginka. <gasps> Za dużo ich jest. Nie, żebym ja nie zginął. To... Chwila. To trzeba jakoś... Dobra. Żebym tylko nie spadł w dół, jak będzie wybuchał. Ty, to ja nowy kanion tu znalazłem. Jest spawner ich, czy o co chodzi? <gasps> Kurde. Co jest? Tu musi być jakiś spawner creeperów chyba. Dobra, jolo, idę na hardcora. O, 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 proszę, ja ciebie, gdzie ja trafiłem. Oj, dobra, nie, koniec. Koniec, powoli, bo ja tego nie przeżyję. Jeszcze jakaś burza tam świruje. Kurde, strachy na lachy. Dobra, to no jakoś zaraz będę kończył, tylko wyjdę. Gdzieś tu. Tak już nawet nie pamiętam, jak miałem wrócić. Dobra, to co tak... Co tu jest kolejne? To jest niemożliwe. Jakieś grzybki, no popatrz, no. Dobra. Tak, co mam do stracenia? Dobra. To jeszcze przedłużymy ten odcinek, taki długi będzie, bo... Dobra, już tego złota mi się nie chce powoli kopać. Przecież to... Ja pierd... Szok. Ile tu jest do zwiedzania? Kurde, no. Dobra, jeszcze tylko gdzieś tu tego i... Opa.
I koniec. No, skrzyneczkę jeszcze zwiedzę, wiadomo. Co jest? Dobra, to na ten moment koniec. A nie, mam pochodnie, to jeszcze mogę. Dobra. Jeszcze tak na szybkiego. Chwilę, ja się już tak gubię w tym wszystkim. No patrz pan. O, złoty. Dobra. Koniec odcineczka. Jeszcze to wiadomo. Także siema, no w następnym coś pomyślimy, żeby tu jakoś wyjść i już się skupić na celu, a nie takie chodzenie, nie? Dobra, to siema.